Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Gdy Jezus był już blisko Jerozolimy, na widok miasta zapłakał nad nim i rzekł: O, gdybyś i ty poznało w ten dzień to, co służy pokojowi. Ale teraz zostało to zakryte przed twoimi oczami. Bo przyjdą na ciebie dni, gdy twoi nieprzyjaciele otoczą cię wałem, oblegną cię i ścisną zewsząd. Powalą na ziemię ciebie i twoje dzieci z tobą i nie zostawią w tobie kamienia na kamieniu za to, żeś nie rozpoznało czasu twojego nawiedzenia.
To kolejna już zapowiedź zniszczenia Jerozolimy. Łzy Jezusa świadczą o tym, że Jego troska o zbawienie ludzi jest autentyczna. Chrystus pragnie naszego zbawienia. Podejmuje radykalne kroki, aby z orędziem Ewangelii, dobrej nowiny, dotrzeć do każdego z nas. Swoje słowa potwierdza czynami. Nie tylko deklaruje, że nas kocha, ale postanawia za nas oddać własne życie. Bóg kocha nas do szaleństwa krzyża. Nie pragnie naszej śmierci, ale wiecznego życia dla nas. Jerozolima zostaje zniszczona w roku 70 naszej ery. Proroctwo Jezusa się spełniło. Miasto poniosło konsekwencje własnego wyboru, odrzucenia Boga, który w Jezusie Chrystusie przyniósł światu zbawienie. Bóg szanuje nasze wybory, chociaż sprawia mu to ogromny ból. Jeśli chcemy żyć według własnych planów, wbrew Jego woli, On to uszanuje. Jednak czy liczę się z konsekwencjami moich wyborów? Czy odrzucając Boga i Jego wolę, mam świadomość tego, do czego doprowadzi mnie mój wybór? Bóg jest cierpliwy. Czekał 40 lat na nawrócenie mieszkańców Jerozolimy, miasta pokoju. Przez ten długi czas nie tylko dawał szansę do nawrócenia, ale wykorzystywał różnorakie środki, aby dotrzeć do zatwardziałych ludzkich serc. I dziś Bóg wzywa każdego z nas do przemiany własnego życia, do porzucenia wszystkiego, co nie Boże i dobrowolnemu poddaniu się Jego woli. Bóg jest cierpliwy względem nas, ale czas jest krótki. Nie zmuszajmy Boga, aby i nad nami zapłakał.